Witam wszystkich na kolejnym filmiku z cyklu Matma dla Humanów. Dzisiaj mniej typowo, nie będziemy nic liczyć, a będziemy rysować. Niektórzy twierdzą, że rys- dobry rysunek to połowa sukcesu. Myślę, że coś w tym jest, zwłaszcza przy figurach przestrzennych, czyli tak zwanych bryłach. Więc przyjrzymy się teraz, jak rysować najpopularniejsze bryły, z którymi spotkacie się w zadaniach, zarówno na poziomie gimnazjum, jak i szkoły średniej. Ok, zacznijmy od graniastosłupów. Niech to będzie na początek graniastosłup o podstawie trójkąta równobocznego, czyli pamiętajcie, że trójkąt równoboczny w tym momencie nie rysujecie jako równoboczny, czyli rysujemy to w tak zwanym rzucie izometrycznym, na przykład w ten sposób. I trzeba się kierować tym, żeby wyciągając te krawędzie do góry, były one raz, że równoległe i dwa, żeby się nie pokrywały. Ja nie używam do tego linijki, więc tak naprawdę zobaczycie, że nawet bez, bez linijki można w miarę fajny, ładny rysunek zrobić. Ok, myślę, że nie wyszło najgorzej. Kolejnym e, graniastosłupem niech będzie graniastosłup o podstawie kwadratu, czyli tak zwany czworokątny prawidłowy. Kwadrat również nie rysujemy jako kwadrat, tylko rysujemy jako romb czy równoległobok i znowu wyciągamy go w górę. Cała filozofia polega na tym, żeby te wszystkie odcinki były jednakowej długości. To zapewni nam równoległość wszystkich odcinków. Wszystkich odpowiednich odcinków oczywiście mam na myśli. Jak widać, całkiem, e, myślę, całkiem fajny rysunek wyszedł. Ok, sześciokątny. Graniastosłup o podstawie sześciokąta e, foremnego, czyli takiego, który ma wszystkie boki jednakowej długości. E, tutaj musimy w cudzysłowie troszeczkę oszukać, czyli jedną krawędź wyciągnąć troszkę dalej, drugą troszkę zmniejszyć, a po drugiej stronie zrobić rzecz odwrotną. Wszystko dlatego właśnie, żeby nie pokryły nam się krawędzie, które tutaj wypuszczamy do góry. Ok, czyli znowu zasada, że wszystkie te krawędzie mają powiedzmy teoretycznie jednakową długość. Jak macie linijkę pod ręką, to możecie sobie przyjąć, że na przykład wysokość jest to cztery czy pięć centymetrów i zacząć po prostu wyciągać. Ok, myślę, że nie jest najgorzej i najważniejsza rzecz, że żadna z tych e, krawędzi, tych wysokości nam się nie pokryła. Dobra, przejdźmy teraz do ostrosłupów. No to z ostrosłupami chyba nawet jest troszeczkę, troszeczkę trudniej. Przyjmijmy najpierw podstawę w, w postaci trójkąta równobocznego. No i ten ostrosłup jest taki dość ciekawy, ponieważ wysokość, którą rysujemy tutaj, to jest wysokość trójkąta równobocznego i wysokość, która spadnie od góry, powiedzmy, że mniej więcej gdzieś tutaj, podzieli nam tą wysokość podstawy w stosunku jedna trzecia do dwóch trzecich. I jest, to jest niezwykle istotne, żeby już w fazie rysunku o tym pomyśleć, Bo tutaj, jak dobrze to narysujecie, to tu jest możliwość dorysowania wysokości ściany bocznej i analizowania trójkąta prostokątnego, czy tutaj drugiego trójkąta prostokątnego z krawędzią, e, zaznaczenia na przykład kąta nachylenia krawędzi bocznej lub kąta nachylenia wysokości ściany bocznej lub po prostu ściany bocznej do płaszczyzny podstawy, czy w skrócie do podstawy. Ok, kolejny rysunek, rysunek ostrosłupa o podstawie kwadratu. Tutaj myślę nie ma jakiejś wielkiej filozofii. E, wysokość opada na przecięcie przekątnych. Znowu no, gdzieś tam trzeba się kierować tym, żeby te krawędzie boczne się nie pokryły, ale tutaj nawet jak się pokryją, to myślę, że nic jakiegoś specjalnie złego się nie dzieje. Ok, kolejny sześciokąt, y, ostrosłup o podstawie sześciokąta foremnego. No tutaj jeden z chyba z trudniejszych rysunków. Trzeba go trochę raz, że oszukać, a dwa, że wyciągnąć mm, bardzo tak jakby na długość, czyli tutaj mamy te dłuższe przekątne, tu będzie opadała wysokość i tutaj postaramy się tak zrobić, żeby, no u mnie nie będzie to chyba super wyglądało, bo tutaj część krawędzi się pokryje. No nie jest to najlepszy sześciokąt, <laughs> który mogłem, mogłem stworzyć, no ale mniej więcej zasadę znacie. Zostały nam jeszcze tak zwane figury obrotowe. Przejdź, przejdę na nową tablicę. Wbrew pozorom one są chyba nawet prostsze do rysowania, czyli w momencie, kiedy mamy walec, dobrze jest zacząć od przekroju osiowego walca i po prostu zrobić e, takie złudzenie okręgu u góry i na dole. Też nie rysujemy oczywiście pełnego okręgu, tylko takie zaokrąglone owale, elipsy. Podobna rzecz ma się z stożkiem, czyli rysujemy trójkąt. Ten trójkąt musi być co najmniej równoramienny. Może się zdarzyć, że będzie równoboczny, no ale to musi wynikać bezpośrednio z zadania. Niektórzy te niewidzialne krawędzie, tak jak ta czy ta, rysują przerywaną linią. To już od Was zależy. Myślę, że nikt tutaj e, punktów Wam nie obniży, jeśli tego nie zrobicie. No i na końcu kula, czyli tutaj często właśnie taką przerywaną linię, linią e, robimy złudzenie przestrzeni, że ta kula jest przestrzenna. Te figury obrotowe wbrew pozorom, jak widzicie, ciężko narysować źle. Gorzej jest właśnie z tymi graniastosłupami i e, ostrosłupami. Uczulam przede wszystkim na ten rysunek, czyli sześciokątny fo- foremny graniastosłup, żeby te krawędzie się nie pokrywały, i na ten rysunek, bo tutaj jak zrobicie, przyłożycie się do rysunku, to wszystko z niego tak naprawdę można odczytać i te obliczenia będą dużo, dużo prostsze. Dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się, cześć!